Powiedziałem panu prezydentowi, że niezależnie od tego, że mamy różne poglądy, na przykład na praworządność, dla mnie, jak to prezydent ujął, terror praworządności to jest jedna z najważniejszych zasad, jaką chcę się kierować. To znaczy uważam, że wszyscy bez wyjątku, czy to jest prezydent, były minister, poseł, czy to jest osoba sprawująca jakiekolwiek funkcje, czy wykonująca jakikolwiek zawód, czy to jest emeryt, czy licealista, każdy obywatel powinien podlegać dokładnie tym samym rygorom prawnym, bez żadnego wyjątku. I że nie politycy, a sądy i przepisy prawa powinny rozstrzygać o tym, kto jest winny, a kto jest niewinny, jakie są tego konsekwencje. I tu nie sądzę, żebym przekonał pana prezydenta. Mam, odniosłem takie wrażenie w czasie tego spotkania, że pozostajemy przy swoich opiniach czy zdaniach.